Tutaj chciałem nawiązać do tego, co powiedział prezydent Jaśkowiak na samym początku, że technologia służy do tego, żeby wykryć te niepożądane, potencjalnie niebezpieczne zdarzenia w sposób automatyczny i prezentować to operatorom, bo który on ma dostać, jak ma dostać alarm, to ma dostać informację o pewnym specyficznym już awaryjnym wydarzeniu, na które musi zareagować. Oczywiście też w pewien wcześniej ustalony sposób, zgodnie z procedurami. Natomiast on musi temu zdarzeniu ufać. To znaczy on nie może tylko klikać i, i przesuwać dalej tego, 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 tego zdarzenia, tylko yy, ufać temu, że okej, skoro już coś się nam pojawiło, to znaczy, że należy się tym, tym zainteresować. Plus jakaś pewna automatyzacja jest dostępna, czyli jakieś nadawanie na przykład komunikatów głosowych, jeśli ktoś na przykład zaparkuje w niedozwolonym miejscu. Takie rzeczy się zdarzają i, i można to w bardzo, moim zdaniem, łatwy sposób już teraz reagować na to. No więc jeśli pokryjemy środowisko miejskie odpowiednimi kamerami plus odpowiednią analityką, ale taką wydajną, skuteczną, wydaje mi się, że jest to, jest to, jest to do zrobienia. Szczególnie, że ta infrastruktura I T sieciowa w miastach raczej jest już dobrze rozwinięta i jest to w tej chwili możliwe.